Taki zakup, taki czajniczek Russell Hobbsa z takim czujnikiem tutaj temperatury. Zaraz trzeba będzie otworzyć pudełko, pokażę. No to promocja z chyba osiemdziesięciu funtów na czterdzieści pięć. Były w kolorze jeszcze białym, kremowym i czarnym. Ciężko to otworzyć. A się będzie łasko, że śmiać. Co mamy? Wielki, duży. Przykrywka jak od gara. W środku już nic nie ma. Ten czajnik tutaj ma, tak się charakteryzuje, tak jest zbudowany. Z tyłu tak. Oczywiście jest cały, cały z metalu. Stalowy. No i taki czajniczek. Tutaj jakaś met-, z tyłu ładnie tutaj ma zrobione. Nie każdy czajnik ma takie pierścienie mosiężne i z metalu, ale to jest bardzo ładnie zrobione. To ten śmieszny czujniczek, który pokazuje temperaturę. Od tego czujnika idzie tutaj taki pręcik i pewnie on ma czujniczek, który pokazuje temperaturę. Tutaj jeszcze jakiś czujniczek. No nie będę mówił, co to jest, bo nie wiem dokładnie. Tak generalnie wygląda. Przykrywka dosyć ciężko się otwiera na tych bolcach. Jak się prezentuje. O, mniej więcej tak się prezentuje. Czas grzać wodę. A tu stary czajnik też Russell Hobbs. Ale troszeczkę inaczej wygląda.
No, wskazówka drgnęła, idzie do góry. Czajnik jest na fulla, zalany wodą. Na samą szyjkę prawie, praktycznie. No i cóż mamy tutaj? dziewięćdziesiąt. I idzie dalej. Para nam się pojawiła już. Podłączyło przy dziewięćdziesięciu pięciu stopniach. Może ciut więcej. Aha, tak, to ma lekkie opóźnienie. Dochodzi do stówy, dobija. No, można powiedzieć, że sto, stuwa jest. No tak, bo jak paruje, to musi być koło stu stopni. Czyli nawet udało im się dobrze ustawić ten czujniczek. Cóż, to powie-, cóż tu powiedzieć o tym czajniku? Czajnik jak czajnik. E, wygląda super. Chyba raczej był kupiony, mm, pod kątem, przez płeć żeńską, pod kątem wyglądu. Czajnik już jakiś czas tutaj spełnia swoją rolę. Tak wygląda w środku. Cały środek jest, e, z metalu. No i z tyłu tak wygląda. Nie czuć metalem zupełnie. Wydaje mi się, że też bardzo szybko osiąga temperaturę swoją. Ten wskaźnik jest fajny, sympatyczny. No i za każdym razem, co zerkam na ten czajnik, muszę powiedzieć, że, że cieszy mnie jego wygląd.